Witam Państwa serdecznie, Maciej Maciak. Komunikat wyborczy. Ważny komunikat wyborczy, gdyż akcja zbierania podpisów zbliża się do końca. Cały czas, proszę Państwa, wszędzie brakuje nam podpisów. Wierzę w to, że jak się sprężymy, będziemy to mieli. Są dwa okręgi, gdzie raczej zbierzemy. O innych okręgach dowiemy się w niedzielę. A teraz, proszę Państwa, dowód na to, że pewnych rzeczy nie warto wypowiadać w kampanii wyborczej, zanim inni nie wypowiedzą. Jak Państwo wiecie, jesteście lata z programem Musisz to wiedzieć, cały czas jesteśmy okradani z argumentów. Ale nie po to, żeby później politycy partii telewizyjnych te wykradzione argumenty wdrażali w życie, tylko żeby użyć ich do kampanii wyborczej. A po kampanii wyborczej wróci znowu wszystko do starego ładu, do dzielenia Polaków w ramach ślepych jakichś ideologii, ale w kampanii wyborczej wszyscy będą rzeczowi, wszyscy będą perfekcyjni. Proszę Państwa, to jest pan Jarosław Kaczyński, jak Państwo wiecie, wielokrotnie podejrzewałem pana Kaczyńskiego o śledzenie treści z programu Musisz to wiedzieć, no bo co tu w zasadzie oglądać? Być może, że to któryś z doradców panu Kaczyńskiemu dał ten argument. Wielokrotnie, jak Państwo pamiętacie, na naszych spotkaniach byłem pytany o to, czy nam nie zarzucą, że taka osoba jest z nami lub inna osoba jest z nami w ruchu dobrobytu i pokoju. Mówiłem, nie przejmujcie się tym, jesteśmy prawdziwie oddolnym ruchem, jesteśmy przekrojem społeczeństwa. Musicie Państwo to pamiętać, prawda? Wielokrotnie wypowiadany argument. Posłuchajcie ostatnie wystąpienie pana Jarosława Kaczyńskiego i to właśnie ten fragment jest cytowany przez wszystkie media. Tego nigdy nie było wcześniej. Pan Jarosław Kaczyński mówił, że ludzie Prawa i Sprawiedliwości to lepszy sort. Pamiętacie? To lepszy sort Polaka, lepszy sort człowieka. Co się zmieniło, panie Jarosławie? Posłuchajmy.
Na pierwszych miejscach osoby o różnych życiorysach, w różnym wieku, z różnych grup społecznych. Jesteśmy partią, można powiedzieć, polską. Reprezentujemy cały przekrój polskiego społeczeństwa.
Proszę bardzo. Jeszcze ktoś chce, żebyśmy wystrzelili się z programu zawczasem, żeby to, co zadeklarujemy, było skubnięte przez partie telewizyjne i opublikowane w mediach głównego nurtu, bo tego, co my głosiliśmy, jesteśmy przekrojem społeczeństwa, jakoś nikt nie publikuje. Nie będziemy dawcami pomysłów dla nich, jak wygrać kampanię wyborczą. Proszę Państwa, to co lepszy sort pisowców zrobił przy Cichej, milczącej zgodzie ich opozycji, reszty partii telewizyjnych z demokracją, to było dziadostwo, to była zbrodnia na demokracji. Skrócili okres zbierania podpisów dla poszczególnych komitetów. Wiedzieli, musieli to wiedzieć, że stworzyli w ten sposób barierę nie do przeskoczenia, barierę wejścia dla mniejszych ugrupowań. Moje obserwacje z akcji zbierania podpisów, która cały czas jest przeze mnie kontynuowana, to i gdy prosi się zagorzałego fanatyka Prawa i Sprawiedliwości o podpis, on się boi o PESEL. Takich przestraszyli, głównie przez TVP. Gdy się prosi o podpis zagorzałego fanatyka Platformy Obywatelskiej, on mówi: nie podpiszę się, nie podając argumentu, że PESEL, bo to oni wiedzą, że PESEL do niczego nie służy, to jest inny sort człowieka, ale jednocześnie mówią: nie podpiszę się. Proszę Państwa, ja nie proszę o to, żeby zagłosował na mnie. Ja tylko proszę, żeby dał mi szansę, w zasadzie nawet nie mi, demokracji, żeby był większy wybór. I co robi elektorat Platformy Obywatelskiej, który wcześniej krzyczał demokracja, tak? Nie daje podpisu, bo nie. Bo nie, bo jest fanatykiem Platformy Obywatelskiej. Mało Państwu powiem. Wszyscy dziennikarze, ci związani z tą koalicją obywatelską, Platforma, Lewica i tak dalej, i tak dalej, mordy w kubeł. Wszyscy się pozamykali. Nie widzą ruchu dobrobytu i pokoju. Nie chcą ulepszyć demokracji? Nie chcą dać ludziom większego wyboru? Nic nie mówią o ruchu dobrobytu i pokoju, który walczy, bo ma akcję zbierania podpisów na styk dosłownie. Nie chcą wzmocnić demokracji? Oni później będą, proszę Państwa, krzyczeli na tych z PiS-u, że łamią demokrację. Patrzcie, patrzcie, jaka obłuda, jakie zakłamanie. To ważny wstęp do tego, co powiem. Proszę Państwa, pan Bąkiewicz, jak wiemy, ma wystartować z list PiS-u. No to chyba nikogo nie dziwi, prawda? Pamiętacie gdzieś początki programu Musisz to wiedzieć, gdy omawiałem temat pana Andruszkiewicza. To nie jest antysystemowiec. Chwilę później odnalazł się w rządach Prawa i Sprawiedliwości. Ile ludzi mnie, takich niezorientowanych politycznie, wybaczam im, bo nie wiedzieli, co czynią, atakowało mnie, że ja obrażam narodowca, obrażam antysystemowca. Nie, proszę Państwa, to widać u niektórych ludzi, widać. Aż kurzy za nim ten fałsz. Akcja zbierania podpisów, proszę Państwa, to też dobra okazja, żeby poznać, kto tak naprawdę nas lubi, szanuje, a kto tylko udawał, kto jest nieszczery. Oprócz oczywiście polityków, bo zwróćcie Państwo uwagę, że politycy się chętnie podpisują, ci zawodowi politycy. Oni wiedzą, że trzeba stwarzać pozór, dają podpis i tak dalej. Ale ile osób nam odmówiło, co to normalnie byśmy powiedzieli, że są nam przyjaźni, prawda? Ta akcja zbierania podpisów weryfikuje ich wszystkich. I ja pamiętam, kto mi odmówił udzielenia poparcia, zwiększenia możliwości demokracji. O, głównie ci z Platformy, głównie fanatycy z Platformy. Proszę Państwa, skandalem już do tego jest, jacy to są podli ludzie. Prosili wielokrotnie mnie o coś, gdy była telewizja CW24, o interwencję w ich prywatnych sprawach. A dziś, gdy proszę o ich podpis, żeby zwiększyć demokrację, mówią, ja się w politykę nie mieszam, nie, nie, ja to nie, ja to z daleka od tego. Proszę Państwa, w życiu już im nie pomogę. Nie ma takiej możliwości, nie zasługują na to. To są sopki, to są egoiści. A poza tym ludzie głupi, bo gdyby jakimś cudem wygrała ta ich partia wymarzona, demokracja, to i tak będą gnębieni, i tak będą gnębieni. Tusk będzie kontynuował to, co nam Morawiecki zwalił na głowy. A więc wracając do Bąkiewicza. Najprawdopodobniej wystartuje z list Prawa i Sprawiedliwości w okręgu radomskim, czyli 17, z ostatniego miejsca. Proszę Państwa, ostatnie miejsce to jest miejsce uprzywilejowane. Państwo możecie nie być zorientowani, ale pierwsze miejsca są miejscami biorącymi i ostatnie miejsce. Żeby móc załatwić sobie ostatnie miejsce, to na takiego niby skromnego, bo ja tylko chcę być ostatni, bo proszę Państwa, matematyka wyborcza wyraźnie pokazuje, ludzie głosują na jedynki i ludzie głosują na tego ostatniego. To musiało być grubo, grubo by umawiane tam wysoko w PiSie. Więc mamy pana Bąkiewicza. I teraz odezwa do tych wszystkich, którzy wierzyli w pana Bąkiewicza, że jest antysystemowy i tak dalej, że on walczy z tymi, co nas ciemiężą, z rządami PiSu. Jak się macie? Kochani, jest dziś piątek, jutro sobota. Macie szansę ten swój błąd tkwienia przy takich ludziach jak Bąkiewicz naprawić. Zbierzcie chociaż kilka podpisów. W najbliższą niedzielę, proszę Państwa, w całej Polsce, czyli pojutrze, w całej Polsce mamy w każdym okręgu zorganizowane sztaby wyborcze. Koordynatorzy, zarządy są powiadomieni, że mają w ramach swojego okręgu, mniej więcej pośrodku okręgu, jeżeli chodzi o lokalizację, znaleźć lokal, miejsce, mieszkanie, dom, garaż, plac, wiatę na całoniedzielny sztab wyborczy. Sztab to każdy, kto jest uczestnikiem DIP-u, powinien w tym sztabie brać udział, uczestniczyć w pracach. No wiadomo, że jak ktoś ma daleko, no to będzie mu trudno. Chodzi o to, żeby w tych sztabach było jak najwięcej ludzi do kontroli poprawności zdawania podpisów przez wszystkich, którzy zbierali na Komitet Wyborczy Wyborców Ruchu Dobrobytu i Pokoju podpisy. Do mnie się zgłaszają ludzie nie dlatego, że nie wierzą koordynatorom, ale chcą mieć gwarancję i własnoręcznie tutaj do centrali Włocławek Broniewskiego 5 dostarczają te podpisy. Oczywiście jest to możliwe tylko i wyłącznie do końca soboty. Później te podpisy w niedzielę rano wyjeżdżają do poszczególnych okręgów i zasilają Pulę podpisów okręgowych sztabów wyborczych. Okręgów jest w Polsce 41. 41 sztabów wyborczych mamy w całej Polsce. Proszę Państwa, tyle osób się deklarowało w trakcie tych kilku miesięcy ostatnich, że macie gdzieś lokal, że możecie udostępnić. Pamiętam, w Bielsku Białej mamy lokal, jeszcze gdzieś tam na Śląsku mamy lokal. W każdym okręgu ma być sztab wyborczy i wszystkie ręce na pokład do pomocy. Do pomocy sztabom wyborczym jako mężowie zaufania, czyli ci kontrolujący proces przyjmowania podpisów, jak i też kierowcy, którzy będą jeździli do tych, którzy no, mają problem, żeby dostarczyć te podpisy. Ja mam nadzieję, że nie będzie takich sytuacji, że ktoś z końca okręgu zadzwoni do naszego koordynatora, do sztabu wyborczego i powie, że ma jeden podpis i proszę przyjechać 100 kilometrów. Ja mam nadzieję, że takiej sytuacji nie będzie. Na to był czas, żeby drogą pocztową wysłać. Proszę Państwa, gdzie się kontaktować, jeżeli chodzi o nasze sztaby wyborcze? Na naszej stronie www.kwwrdip.pl są podane numery telefonów. Wskazane jest, żeby w poszczególnych okręgach albo do NIKDIP, to jest administrator na naszych grupach wojewódzkich, tych oficjalnych, albo drogą mailową na adres komitetu, żebyście wysłali już adresy miejsc, gdzie będą te sztaby wyborcze. Tam oczywiście gdzie się da. Przepraszam, ja tak właśnie funkcjonuję, że ciągle odbieram telefony. Więc żeby ludzie już mniej więcej wiedzieli, gdzie podjechać. Oczywiście możecie zadzwonić i też przez telefon dowiecie się, gdzie podjechać, ale to już do koordynatorów. Do koordynatorów. Jeżeli będzie już podana siedziba, no to wiadomo, że to jest najważniejsze miejsce, już nawet nie musicie dzwonić do pozostałych koordynatorów, bo tam jest siedziba naszego sztabu wyborczego. Wszystkich kolegów, koleżanki w poszczególnych okręgach, województwach zapraszam do konsultacji. Dziś jest na to czas wieczorami, takie niektórzy posiadówki sobie robili. No to skonsultujcie, gdzie mają być te adresy, żeby już od niedzieli, od rana ludzie mogli kontaktować się z wami lub dostarczać podpisy, lub żebyście mogli na podstawie tych kontaktów wyjeżdżać do nich po podpisy. Gdzieś może w połowie drogi się spotkacie, żeby było szybciej. Będziecie koordynować pracę kierowców. Nieraz trasę trzeba będzie wykonać, żeby nie jeździć po kilka razy niemal w to samo miejsce. No to się to trasą robi. Trochę logistyki. Mamy też logistyków w ruchu Dobrobytu i Pokoju, więc na pewno sobie jakoś tam poradzicie. Taką samą prośbę do tych, którzy zawiedli się na Bąkiewiczu i jego organizacji, wystosowuję do ludzi związanych z panem Kołodziejczakiem, do rolników z Agrounii.
Macie na naszej stronie kontakty do koordynatorów. Macie jeszcze 2 dni, może 3 do niedzieli, prawda, żeby te podpisy zebrać i dostarczyć. Jesteśmy jedyną organizacją, która zabezpieczy nasze wspólne interesy. Nikt z partii telewizyjnych, pan Bąkiewicz się określił, pan Kołodziejczak się określił, tego nie zrobi. Nie zrobi. Proszę Państwa, tylko Ruch Dobrobytu i Pokoju mówi nie wojnie w tej kampanii wyborczej, jeżeli chodzi o takie rokujące, poważne komitety. Tylko Ruch Dobrobytu i Pokoju mówi gaz, woda, prąd. Nie słyszę tych argumentów z ust polityków. Oni cały czas jakieś głupoty wygadują. Proszę Państwa, jedynie Donald Tusk coś mówił o paliwie za 5 zł. Nie wierzcie w to. My mówimy o paliwie za 3 zł. To się naprawdę da zrobić. To się da zrobić. Ręczę wam, że to się da zrobić. Po prostu mniej czołgów kupimy. Ale zagwarantujemy nam pokój w zupełnie inny sposób, bo gdy oni wprowadzą tą swoją doktrynę, a już mówią otwartym tekstem, zniszczyć gospodarkę na rzecz rozwoju wojskowości armii. Oni to otwartym tekstem mówią. Więc jeżeli uważacie, że nic nie ryzykujecie, dajcie tylko szansę, przywieźcie podpisy. Brakuje nam wszędzie na styk, na styk dosłownie brakuje. I jeszcze ważna sprawa, proszę też być przygotowanym. Proszę Państwa, to jest bardzo ważne, szczególnie dla Polonii, ale dla nas wszystkich w kraju. Jest tyle pytań. Polonia, Polonia, Polonia. Proszę Państwa, żeby było jasne, statystyki wszystkich dotychczasowych wyborów mówią o tym, że głosy Polonii niczego nie zmienią. Tym bardziej, że Polonia może oddawać głos tylko i wyłącznie na okręg 19, czyli na ścisłą Warszawę. Może tak być, że ze względu na działania pewnych złych ludzi, którym wszystko z rąk leciało, nie potrafili nic zrobić, no rzucali różne głupie pomysły, nie powiem. Jest sabotaż w Warszawie, mamy problem z podpisami w okręgu 19. Może tak być, że w niedzielę, ja być może, że będę w niedzielę wspierał sztab okręgu 19 w Warszawie, może tak być, że będziemy musieli w poniedziałek z całej Polski ruszyć na Warszawę, wylać się na ulicę i pomóc dozbierać okręgowi 19 podpisy. Bo jeżeli w okręgu 19 nie zarejestrujemy listy, to oznacza, że Polonia nie będzie miała na kogo głosować, mówiąc szczerze. To to dokładnie oznacza. Musimy 19 pomóc, ale na to będzie jeszcze czas. Na razie piątek, Popołudnie, wieczór, sobota cały dzień zbieramy podpisy. A sztaby zaczynamy od godzin w miarę wczesnych, no rannych, no nie szósta, bo bez sensu. Choć wierzę, że tacy będą, którzy nie będą mogli się wyspać i będą już chcieli o 6 przyjechać. No, myślę, że od 8, 9 już te sztaby mogłyby zacząć działać. Proszę Państwa, to będzie niezapomniana niedziela. Ja Wam ręczę, to będziecie pamiętać to do końca życia. To będzie fajna przygoda. Taki sztab to jest coś, to jest grupa ludzi, która się integruje. Ktoś będzie mógł przywieźć coś do picia, przywiezie coś do picia. Ludzie będą mogli grilla sobie rozpalić. To jest fajna sprawa. Zachęcam wszystkich uczestników i sympatyków Ruchu Dobrobytu i Pokoju do pracy w sztabach i odbierania od tych wszystkich, którzy dopiero w niedzielę Wam dostarczą podpisy. Dopiero w niedzielę do uczestnictwa w sztabach. Kwestia techniczna. Zaobserwowałem, że co któryś podpis, nie ma tego dużo u nas, jesteśmy generalnie ogarniętą grupą społeczeństwa, mimo że przekrojem społeczeństwa, to jednak o dość wysokim poziomie. Zauważyłem, że co któryś podpis ma wadę i będzie odrzucony przez Okręgową Delegaturę Państwowej Komisji Wyborczej, czy tam Krajowego Biura Wyborczego, które to delegatury są w 41 okręgach. Ja też przypominam, choć nie powinienem, bo to jest jakby oczywiste, żeby nasi koledzy, koleżanki uważali, żeby czasami przed 6 września nie dowieść podpisów do delegatury wspomagającej, tylko do tej głównej okręgowej, bo w niektórych okręgach są też delegatury wspomagające. Te od Was tych podpisów nie przyjmą. Jak zrobicie coś na ostatnią chwilę, to już nie zdążycie do tej głównej. Sprawdzajcie, do której godziny są czynne delegatury w poszczególne dni. Proszę Państwa, to nie jest naprawdę duży wysiłek. I odnośnie tych podpisów, jeżeli ktoś kojarzy, że złożył podpis z wadą, na przykład nie dopisał nazwiska, bo takie rzeczy się zdarzają, na przykład nie dokończył adresu, bo takie rzeczy się zdarzają, lub być może czeski błąd popełnił w numerze PESEL, albo źle wpisał datę złożenia poparcia, czyli ten podpis, kiedy był złożony, to jeszcze raz się dopiszcie, bo i tak jeden z tych podpisów będzie nieważny, a jeden będzie zaliczony. Proszę Państwa o tego typu sprawdzenie i się dopisanie. To nie jest żadne przestępstwo. Obywatel ma prawo, tak jak wcześniej mówiłem, podpisać się wszystkim komitetom, dać szansę, tak, demokracji, ale też jak podpisze się dwa razy, bo zapomniał, tak, lub Podpis był źle złożony, no to wiemy, no to jeszcze raz się podpisujemy, tak? No to nie ma za to żadnych konsekwencji, a będziemy mieli pewność, że te podpisy, które są na styk, powtarzam, na styk, nie zginą. Proszę Państwa, cała akcja przybiera na sile. Ewidentnie ktoś wykonał zbrodnię przeciwko demokracji i skrócił czas zbierania podpisów. Dziś jesteśmy już zahartowani. Ja widzę, słyszę, rozmawiam ludzi, którzy na początku przez cały tydzień prawie nic nie zrobili, może jeden, dwa podpisy, a dziś łowni jak dobre koty. Musimy się jeszcze bardziej postarać. Naprawdę jesteśmy w stanie to osiągnąć, choć zostało tylko kilka dni. Na adres włocławski, siedziby głównej naszego komitetu, już proszę żadnych pism pocztą nie przysyłać, a nawet kurierem. One już nie dojdą. Przecież ja te podpisy w niedzielę rano wysyłam do naszych kurierów. Ustalimy 4 kurierów, puścimy pakiety kart z podpisami na północ, na zachód, na wschód i na południe. Do okręgów w tych kierunkach. A ci, gdy dojadą na przykład do Częstochowy czy do Łodzi, przekażą pakiety okręgów poniżej kurierom, którzy po to przyjadą. To jest prosty system, zorganizujemy się momentalnie. Ja będę w niedzielę odbierał od Państwa telefony i będę te pakiety już przygotowywał na 4 kierunki Polski. Tak więc to już chyba wszystko na dziś. Następny komunikat być może niebawem. Dziękuję.